Adrian Bartosiński. Adrian, po K S W pięćdziesiąt dziewięć w zasadzie już zadowolony ze zwycięstwa? Niełatwe zwycięstwo chyba, co?
Yy, czy zadowolony? Zadowolony, no wygrana cieszy, ale mówię, nie, zre-, nie zrealizowałem game planu, dopiero w trzeciej rundzie zacząłem robić to, co robiliśmy, jakieś zastraszenia, łokcie w klinczu yy, i taką swoją robotę, nie? W pierwszej to za bardzo się wciągnąłem, yy, wiedziałem, że mój przeciwnik ma czarny pas brazylijski i tam zapasy trenuje. No i poszedł, on tam w pierwszej rundzie poszedł po te zapasy i obaliłem go i mówię, dobra, no, chciałem mu koniecznie udowodnić, że, że to ja będę lepszy w tej płaszczyźnie i chciałem go jeszcze poddać. <laughs> No i tam szukałem tego poddania, tam było blisko tej gilotyny, ale właśnie w drugiej rundzie już za dużo tego szukałem i zepchnął mnie do defensywy. Ale w trzeciej gdzieś jeszcze zostałem przytomny i to ja zacząłem wywierać presję w tej stójce, trafiłem tam łokciem pod bródkiem i, i przeważyłem tą szalę, nie, na swoją korzyść, ale no w ogóle nie słuchałem narożnika, no, no gówno trochę zrobiłem, ale mówię, debiut, spaliłem się, mam nadzieję, że już będzie tylko lepiej, nie?
Jak głęboki był ten kryzys, który widzieliśmy tam chyba w drugiej rundzie, tak? To złapałeś taki kryzys.
Był kryzys, kurde, może tak wyglądało, bo mój narożnik też miał, że kryzys, ale ja po prostu już w połowie rundy drugiej sobie przekalkulowałem szybko w głowie, że nawet jak wstanę do góry, to już tej rundy nie wygram. I mówię tak, dobra, chcesz wstawać do góry, wypierdzielisz się do końca, ale nie wygrasz już tej rundy. To mówię, dobra, zostanę z tego dołu, odpocznę, niech on trochę się zmęczy, a ruszę od trzeciej. No i oddałem tą drugą rundę już całkiem, żeby ruszyć od trzeciej, no i pokazałem, że od trzeciej ruszyłem, bo to ja zamykałem przeciwnika i, i wywierałem presję, nie?
Właśnie, bardziej kryzys, czy przeciwnik cię lekko zaskoczył jednak w tej drugiej rundzie?
Yy, zaskoczył mnie, zaskoczył mnie, bo w pierwszej rundzie w tych zapasach jeszcze widziałem, że jest mocny, ale mówię, no to chyba ja więcej sprowadzałem i kontrolowałem z góry, a w drugiej, no to on robił tą robotę i ja zaspałem, nie? Już nie boksowałem, nie uderzałem w ogóle ciosów, non-stop był półdystans, on tam pokazał, fajnie przechodził z techniki do techniki, z tych obaleń, pokazał się naprawdę, kurde, dobrze i, i tyle, no przespałem całą drugą rundę, nie ma co gadać, on wywierał presję i tyle, dobrze, że zachowałem na tyle się przytomnie, żeby tą trzecią robić robotę, nie?
Adrian, a powiedz nam, czym najbardziej zaskoczył cię twój przeciwnik, ponieważ dużo ludzi skazywało go na pożarcie, mówiło, że ma nabijany rekord, ale jednak no, okazało się, że jest to kawał zawodnika.
No, miał nabity rekord, co, co to nie będę, kurde, pierdzielił, no bo nie bił się tam z nikim mocnym, chyba bił się z...
Z, z zawodnikiem U F C chyba dwadzieścia siedem dwadzieścia Francesco. No, bił się tam, wygrał decyzją z nim. To tylko jedną walkę, a tak to, to miał strasznie takie naciągane te walki. Nie widzieliśmy żadnych jego walk. Miał walki w Hiszpanii na galach, gdzie bił się minutę z rywalem. Nic o nim nie wiedzieliśmy. Ja się tylko dowiedziałem, nawet nie wiedziałem, ile ma wzrostu, ile ma lat, nic. Dowiedzieliśmy się tylko, że ma czarny pas brazylijskim i że tam był zapaśnikiem jakimś, nie? No to w sumie tyle. I gameplan był robić to, co robię najlepiej. No okazało się, że, że miał naprawdę kurwa solidne zapasy, dobry parter i, i trzeba było w trzeciej rundzie zmienić gameplan na stójkę.
Adrian, e, nie widzieliśmy cię w klatce prawie rok czasu. Myślisz, że to też miało wpływ na twoją dyspozycję?
Kurde, może trochę ten rok, jak jednak biłem się co te dwa miesiące, to taki byłem, nie stresowałem się przed tymi walkami, to był taki ciąg, może, może i to, a, ale bardziej myślę, że zlek-, po pierwsze zlekceważyłem przeciwnika, bo mało o nim wiedziałem, a druga rzecz, że bardziej niż w ogóle przeciwnika obawiałem się debiutu, nie? Że koniecznie wbiłem sobie w głowę, kurde, musisz się dobrze pokazać, musisz zajebiście wygrać, szybko, efektownie i chyba bardziej to, nie? Że w ogóle nie, nie, nie realizowałem gameplanu, dopiero gdzieś tam w trzeciej rundzie to zacząłem robić. Myślę, że, że to, nie?
Przytyka trochę te wejście do klatki K S W?
Kurde, no trochę tak. Powiem szczerze, że no co, takie marzenie z dzieciństwa, yy, gdzieś tam jak zaczynałem trenować, yy, kiedyś chciałbym być w K S W, no i jak już tu wchodzisz, no to chcesz się pokazać jak najlepiej. Na pewno trochę przypala, no kurde. To ogólnie dużą presję czułem przed tym debiutem, no.
Następna walka to przeciwnik też o podobnym poziomie byś chciał, czy jednak kogoś mocniejszego?
Myślę, że już drugą walkę weźmiemy kogoś mocniejszego też. No zobaczymy, kogo też włodarze dadzą, to nie ode mnie zależy. Jakie walki będą dawać, też będziemy, e, że tak powiem, e, klepać przeciwników, nie?
A porównanie z programem Tylko Jeden, bo to był twój ostatni występ tak naprawdę i jednak gdzieś tam w pamięci został. Ja oczywiście pamiętam, że występowałeś na innych też galach, ale e, powiedzmy to była duża różnica, bo jednak krótsze tam był krótszy czas walki, no i teraz ponowne wyjście też bez publiczności. Jak to w ogóle odbierasz?
Kurde, mi się tak średnio bez publiczności walczy, że znaczy średnio, na warunki walki no to nie ma jakby różnicy, bo bijesz się i tyle. Ale mówię, że bardziej, yy, bardziej mi przeszkadza to, że ja lubię, jak jest głośno, coś się dzieje, publika, tu wchodzisz, jest cisza, nie? Fajnie jak jest jednak ta, ta publika, bo to ja na przykład lepiej się czuję.
Adrian, a zdradzisz, co ci powiedział Tomasz Romanowski, kiedy wychodziłeś tutaj po tej walce?
Kurde, nie wiem szczerze. Coś tu tak się podśmialiśmy, tylko nie, raczej podśmiechujka taka, no tak, taki żarcik.
Wyzwanie rzucone, czy?
Jakieś oczko tam sobie puściliśmy.
Ale siedzi w głowie gdzieś tam ten pojedynek jeszcze, jak się zaproponuje organizacja, bo pewnie wiesz, organizacja szuka takich e, walk, które będą ciekawiły kibiców, a jednak gdzieś tam z tego programu coś tam zostało, tak, pomiędzy wami.
Kurde, pewnie zaciekawi to wiele osób. No, no mówię, jak nie będę nalegał, tam Tomek chyba też nie będzie nalegał. Mówię, jak da organizacja tą walkę, no to ja ją wezmę, Tomek też ją pewnie weźmie, nie? I zrobimy to, ale na razie chyba tam się organizacji nie śpieszy za bardzo, bo wiem, że Tomek ma być zestawiony z Michalskim, no bo fajny pojedynek strikerów, nie?
Dzięki, że zdradziłeś nam to, fajny news.
Fajny news.
E, Natomiast tak, zapytam cię...
Znaczy nie, szczerze,
<laughs>
Teraz nie.
nie wiem, nie wiem, czy to, nie wiem, czy to nastąpi, no ale sądzę, że jak ta walka miała się odbyć, a była takim łakomym kąskiem, a Tomek wypadł przez kontuzję, to myślę, że na, na, najprawdopodobniej dojdzie do tej walki.
A zapytam cię jeszcze, e, samopoczucie przy zrobieniu wagi teraz, tak? To wszystko, jak w ogóle u ciebie to funkcjonowało dzisiaj? E, Jak ty się czułeś, jeśli chodzi o, o samą formę fizyczną taką?
Kurde, ogólnie dobrze się czułem. Dobrze, ta waga też poszła w miarę spoko. Mówię, pierwszy raz siedem siedem robiłem, ale nie zarżnąłem się jakoś, więc myślę, że dużo wcześniej też ją zacząłem robić. Na końcówę tam naprawdę spoko.
Jest.
Nie, nie zajechałem się. Myślę, że waga była zrobiona naprawdę z głową.
To co, dzięki.
To co, gratulacje i dzięki.
Dziękuję bardzo.
Powodzenia.
Dziękujemy.
Dzięki.